Kanał Niebajki prezentuje opowiadania religijne dla maluszków. Bo wiara rodzi się ze słuchania. Pokłon Trzech Króli. W dalekich krajach mieszkali trzej mądrzy i wielcy królowie. Ciągle czytali wielkie księgi i patrzyli w gwiazdy. Z ksiąg i gwiazd dowiedzieli się o tym, że w tych czasach ma się urodzić Zbawiciel świata, Jezus Chrystus. Trzej królowie ucieszyli się bardzo z tej wiadomości i chcieli pojechać do tego kraju, w którym ma się urodzić Pan Jezus, ażeby mu się nisko pokłonić i zawieźć dary. Włożyli na siebie długie, złociste szaty i złote korony na głowy. Zabrali dary dla małego Pana Jezusa i pojechali w daleką drogę. Jechali na wielbłądach, a za nimi cała ich służba, która wiozła dary dla Pana Jezusa w złotych skrzyniach. Te dary to była mirra, kadzidło i złoto, bo każdy z trzech króli chciał dać Panu Jezusowi to, co najlepszego jego kraj posiada. Wybrali się w drogę, ale nie wiedzieli, którędy jechać. I byliby na pewno zbłądzili, gdy wtem na niebie zobaczyli cudną, jasną gwiazdę i zaczęli jechać w jej stronę. Gwiazda wciąż posuwała się przed nimi i pokazywała drogę do Pana Jezusa, który maleńki leżał w stajence na sianku. Królowie jechali długo. Jeden dzień, drugi i trzeci. Czasami myśleli, że już, już dojeżdżają do tego świętego miejsca, w którym Bóg się urodził, ale gwiazda posuwała się dalej i dalej. Byli już bardzo zmęczeni, ale nie przestawali jechać, bo bardzo chcieli pokłonić się Panu Jezusowi. Tak przyjechali do wielkiego miasta, Jerozolimy. Gwiazdy już nie widzieli na niebie. Myśleli sobie, że Pan Jezus, król nieba i ziemi, może urodzić się tylko w wielkim i bogatym mieście. I pytali się wszystkich o niego.
A Pan Jezus leżał w biednej stajence w Betlejem i tylko pastuszkowie mu się kłaniali. Dlatego nie znaleźli go królowie w wielkim mieście. Zmartwieni jechali dalej, gdy wtem znowu zobaczyli jasną gwiazdę na niebie. Gwiazda dalej pokazywała im dobrą drogę. Wreszcie zatrzymała się nad ubogą stajenką. Królowie weszli do niej i oto co zobaczyli. Na środku stajenki, w żłobie, na sianie, leżał Pan Jezus, a koło niego klęczała Matka Boża i poprawiała siano, ażeby nie było takie twarde dla małego dzieciątka. Biedne, małe dzieciątko uśmiechnęło się do nich i mądrzy królowie zaraz poznali, że widzą Syna Bożego i pokłonili mu się niziutko, aż do ziemi. Potem oddali mu te dary, które ze sobą przywieźli: mirrę, kadzidło i złoto. A mały Pan Jezus ciągle uśmiechał się do nich. Podniósł rączkę do góry i pobłogosławił ich na całe życie. Potem królowie wrócili do swoich krain i byli bardzo szczęśliwi, że widzieli Pana Jezusa i że mogli Mu się pokłonić.